Witajcie! Kiedy poruszamy temat samotności, to mówimy o naszym indywidualnym braku od po-, poczucia satysfakcji związanego z relacjami z innymi ludźmi. Emocjonalnie stajemy się od nich społecznie odizolowani, mamy poczucie odcięcia. I pierwsze skojarzenie, jakie mamy z samotnością, daje nam poczucie czegoś negatywnego. Jednak wszystko zależy od tego, jaki mamy charakter, jak podchodzimy do samotności, jak w ogóle podchodzimy do życia. Na przykład jest wielu ludzi, dla których samotność jest świadomym wyborem. Wielu ludzi uważa, że życie w pojedynkę jest dużo łatwiejsze. Będąc singlem, nie bierze się odpowiedzialności za życie drugiej osoby. Można realizować swoje y, życiowe plany, marzenia, ambicje. Można realizować się w świecie i czerpać z tego szczęście, nawet w pojedynkę. Jednak samotność nie zawsze jest czymś, czego sobie wybieramy. A powody tego mogą być różne, dla każdego zupełnie inne. Wiele osób młodych nie potrafi zbudować trwałych relacji z rówieśnikami i przez to nie zawsze udaje im się stworzyć grupę, w której później mogą się spotykać. Samotność w naszym życiu może pojawiać się w momencie, kiedy stracimy kogoś ważnego, kogoś, z kim spędzaliśmy więcej czasu. Narażone na samotność są także osoby, które mieszkają samotnie. Bardzo często są to osoby starsze, ale nie tylko. Albo osoby, którym zabrana została możliwość codziennego spotykania się z wieloma innymi ludźmi, którzy ich napędzali i dawali im energię do codziennego funkcjonowania. Samotność dotyka także osoby, których otacza na co dzień wiele osób. Bo to wszystko jest bardzo indywidualną kwestią i każdy z nas zupełnie inaczej reaguje na różne bodźce. I niezależnie czym to poczucie jest spowodowane, to może ono wywoływać uczucie beznadziei, nieprzydatności, a nawet może prowadzić do depresji i destrukcyjnych nałogów.
Dlatego samotności nie należy lekceważyć. Już od samego początku Biblii, w samym opisie stworzenia dowiadujemy się, że człowiek potrzebuje drugiego człowieka. Wiedziano o tym także w starożytności, a mimo to dzisiaj samotność jest jednym z największych problemów i wyzwań współczesnego świata. Nie jestem psychologiem, ale wiem, że na kartach Biblii do osób mających poczucie samotności przychodzi sam Jezus. W objawieniu świętego Jana jest taki werset. Oto stoję u drzwi i pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. Czyli Jezus widzi, kiedy czujemy się samotnie. Chętnie w naszym życiu zainterweniuje, wypełni tę pustkę, która się w nas pojawia. Przychodzi z nadzieją w momencie, kiedy jest nam ciężko, kiedy mamy wrażenie, że jesteśmy przez innych odrzucani. To On chce być przy nas i zlikwidować to poczucie osamotnienia, żeby ta samotność nas nie paraliżowała. On wtedy puka i liczy, że będziemy w stanie usłyszeć Jego głos i damy Mu się zadomowić w naszym życiu. Dzięki czemu będziemy mieli pełne wewnętrzne przeświadczenie, że to, co tak naprawdę dotychczas nas trapiło, jest już za nami. Bo Jezus chce być z nami, chce wspólnie z nami spędzać czas. A co jeśli jestem szczęśliwy i potrafię radzić sobie z poczuciem samotności? To może być dobry moment, żeby wyznaczyć sobie zadanie, jakieś wyzwanie i wesprzeć kogoś, kto może czuć się osamotniony. Każdy człowiek przecież może być narzędziem w rękach Boga, który działa na rzecz drugiego człowieka. Czas pasyjny jest właśnie tym momentem w roku, gdzie można wyznaczać sobie zadania, wyzwania i przy okazji poruszania tego tematu samotności moglibyśmy połączyć te dwie kwestie.
Dlatego zachęcam Cię, zadzwoń do babci, dziadka, sąsiadki, cioci, wujka lub kogokolwiek, kto w Twoim kręgu może być osamotniony, ktoś, kto może borykać się z poczuciem osamotnienia. I zapytaj, co u niego, czy radzi sobie, czy potrzebuje Twojej pomocy, czy możesz mu jakoś pomóc. Czasem wystarczy zwykła rozmowa, takie poświęcenie chwili czasu dla drugiej osoby, osoby, która boryka się z poczuciem osamotnienia, może być przełomowe. Dla ciebie może to nie być nic wielkiego, ale dla tej osoby to jest coś naprawdę znaczącego. Czasem chwila uwagi jest bezcenna. Pamiętajmy o tym. Dziękuję Ci za dzisiaj i zapraszam Cię na przyszły tydzień. Do zobaczenia.